Dlaczego stwierdzenie, że partner jest dodatkiem do mojego życia, a nie jego wypełnieniem, jest złe? Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Łapcie kawę, łapcie herbatę. Teraz czas na relaks. Proszę zostawić łapkę w górę, tak jak powiedziałem w poprzednim materiale statystyki, i napisać koniecznie komentarz, co u Was słychać, jak Wasze samopoczucie, czy wydarzyło się dzisiaj coś przełomowego, dobrego, złego. Komentarze są dla Was. Piszcie. Bez zbędnego wstępu zapraszam do skincare i będziemy sobie gadać. Z jakiegoś powodu stwierdzenie tego, że partner jest dodatkiem, a nie wypełnieniem, spowodowało u niektórych ludzi, nawet bym mógł to określić, niesmak. Czy też powiedzmy, możliwe, że słowa, których użyłem, były troszeczkę za ostre w niektórych mniemaniu. Jeżeli obserwujecie mnie troszeczkę na moich platformach, to wiecie, moi mili, że ja raczej staram się nie tworzyć kontrowersji na jakichś wypowiedziach, które nie mają sensu albo nie mają racji bytu w moim życiu. No i z tego tytułu między innymi to, o czym wspomniałem, jest czymś, co ja praktykuję w życiu codziennym i naprawdę tak uważam. Chyba nigdy jeszcze nie zrobiłem czegoś, jeżeli nie było to ironiczne lub sarkastyczne, nie wywołałem jakiejś dyskusji, czy nie wypowiedziałem się oczywiście w poważny sposób, tylko po to, by oburzyć kogoś. Zazwyczaj dzielę się z wami po prostu moimi przemyśleniami, moimi poglądami i tym, co mi siedzi w głowie. Zwróciłem uwagę na to, że bardzo wiele osób dotknęło, jak mi się wydaje, to, co powiedziałem. I w pewnym sensie wzięło to do siebie, potraktowało to w nie sposób, jaki ja chciałem to przekazać. Oczywiście możemy ponowić tą dyskusję, komentarze. Moim głównym punktem całej dyskusji i generalnie poruszenia tego tematu, może nie tyle, że jest, wiecie, jakiś problem społeczny, chociaż i tak uważam, że bardzo wiele osób jest zamknięta na to, by pozwalać sobie na różnego rodzaju rzeczy przez to, że nie wiem, jest małżeństwo, są dzieci, obowiązki, które w naszym mniemaniu gdzieś ograniczają nas do tego, by żyć po prostu bez partnera. No i stwierdzam, że z tego tytułu prawdopodobnie wiele osób, z którymi jeszcze powiem, no, które się zderzyły z tą moją wypowiedzią, poczuło, że no, ty na pewno nigdy nie zbudujesz związku, ty... Słuchajcie, zacznijmy od tego. Każdy z nas ma prawo żyć. I ani małżeństwo, ani związek, zaręczyny, dzieci. Nic tak naprawdę nie jest w stanie zabronić wam, by cieszyć się swoim życiem. I ono nie musi się łączyć tylko i wyłącznie ze sprawami rodzinnymi. Ja tu wcale nie staram się was odwieść od tego, by być, nie wiem, dobrą matką, wspaniałym ojcem, by dbać o partnera. Ja tutaj mówię o kwestiach, o których bardzo często samodzielnie zapominamy, czyli o tym, żeby dbać o swoje hobby, dbać o swoje pasje, dbać o swoich przyjaciół, dbać o kogoś innego.
niż ten partner czy te dzieci. Tym bardziej, jeżeli mówimy o osobach, które są po prostu w związku i nie mają, że tak powiem, żadnego rodzaju obowiązań, tak to nazwijmy, mówiąc dzieci, jakieś kredyty razem i tak dalej, i tak dalej. Teraz jedziemy z L'Oréal Paris Revitalift. Na pewno moim zdaniem bardzo, bardzo niezdrowe jest, by uzależniać swoje całe życie, swój cały czas od partnera. Masz prawo spędzić czas sam, sama lub jakkolwiek się oczywiście określasz. Jezu, jak to wrednie powiedziałem, <laughs> ale rozumiecie, o co mi chodzi. No, you know, all the pronouns and shit. <laughs> Możesz być w szczęśliwym związku i w dalszym ciągu dbać o swoje pasje, być na wakacjach z przyjaciółką i twój partner równocześnie może zajmować się swoimi pasjami, swoimi hobby i w dalszym ciągu możecie mieć super relacje. I to jest jak najbardziej normalne. Zdaję sobie sprawę, że jeżeli konkretnie też mówimy o kwestii macierzyństwa, to łatwo ci mówić, bo nie masz dzieci i nie wiesz, jak to jest opiekować się dzieckiem 24 na dobę. Oczywiście, że nie wiem, ale jakkolwiek źle czy wrednie to zabrzmi, kotek, decyzja o dziecku nie trwa miesiąc, no tylko nosisz go w brzuchu 9, nie? Więc przez te 9 miesięcy, bardziej lub mniej, jesteśmy w stanie, tak mi się przynajmniej wydaje, uświadomić sobie, że następne lata prawdopodobnie będą bardziej skoncentrowane właśnie na tym dziecku i na tym, żeby szlifować jakieś, powiedzmy, bardziej rodzinne fundamenty, co nie zmienia faktu, że w dalszym ciągu, w trakcie tego wszystkiego można żyć lub jeśli obowiązków jest za dużo i to nas przerasta, dać sobie świadomy czas do tego, że w tym momencie muszę zająć się tym i tym i gdy minie jakiś czas, będę mógł bardziej się później skoncentrować na samym sobie. Ale wiecie, ja tu mówię o sytuacjach, w których ja otrzymywałem wiadomości, że no, gdyby nie moja partnerka, to ja bym była, wiecie, no nie wiem, po prostu w najgorszym padole i by mnie tu nie było. To jest fascynujące, to jest wspaniałe, że możemy mieć człowieka, który nas tak bardzo wniesie, tak bardzo podniesie, ale partner to nie jest terapeuta. W momencie, gdy ja otrzymałem tam kilka takich właśnie też wiadomości dotyczących tego, co mówiłem, że życie nie obraca się tylko i wyłącznie wokół tego poniedziałek, piątek, sobota sprzątam, niedziela może posiedzę z moim mężem, może nie, zobaczymy, ale nie mam czasu na nic innego, nie mam czasu na swoją pasję, nie mam czasu na spotkanie się z kimś innym niż on. Z tego bardzo często wynikają różnego rodzaju kłótnie, ponieważ dociera do nas, że w pewnym stopniu się zamknęliśmy i niektórzy ludzie już możliwe, że nie będą chcieli mieć z nami tak wspaniałej i zażyłej relacji, jaka była wcześniej, tylko i wyłącznie dlatego, bo odstawiliście ich po prostu na bok ze względów na tego partnera. Nie mówię tutaj o macierzyństwie, nie zrozumcie mnie źle, nie mówię tu o macierzyństwie, mówię tu stricte o relacjach partner-kobieta i że kobieta slash partner staje się po prostu całym życiem, całym światem. Nie ma nikogo i nic poza nimi. No to brzmi jak bajka po prostu na pierwsze pół roku. Wiecie, o co chodzi. Po prostu jesteśmy w sobie tak zakochani, tak zaczarowani, że nie wyobrażamy sobie w tym momencie życia bez nikogo innego. No ale ten czas, ten czar w którym momencie pryska, dochodzimy do różnych innych konwersacji, które już nie są tak bardzo kolorowe. Przechodzi też zupełnie inne nastawienie, ponieważ no czas minął, zaczynamy widzieć albo Uświadamiać sobie, że rzeczy, które widzieliśmy wcześniej, które nam na początku nie przeszkadzały, zaczynają nam przeszkadzać, więc pojawiają się też konkretne inne rozmowy, nie takie, jakie były na początku relacji. No i wtedy warto jest po prostu uświadamiać sobie, że no, ten partner to nie jest całe życie, no. Bo wiecie, no, po takim czasie co? Budzisz się z ręką w nocniku, bo ty ostatnie 5 lat spędziłaś z nim, jesteś po prostu rozdarta, pojawia się żal, pojawiają się pretensje, bo ja całe życie przeznaczyłam tobie, cały mój czas, całą moją energię, a ty to, a ty tamto, a ty sobie na piwo, a ty sobie na gry z kolegami i tak dalej, i tak dalej. Moim głównym punktem całego tego tematu było po prostu to, byście pamiętali, że macie prawo do swojego życia, mimo tego, że jesteście w relacji. I to się w żadnym stopniu nie musi gryźć z waszą codziennością i tą miłością i oddaniem do drugiej osoby. Oczywiście ja tutaj, słuchajcie, jestem bardzo mądry, bardzo hop do przodu, ale sam bardzo często się w tą pułapkę łapałem i odstawiłem wielu moich bliskich dla tego partnera i dzisiaj się z tego nie cieszę. I wiem sam po sobie, że miłość i to takie oddanie czasami zaślepia. I tak bardzo chcemy zaspokoić tą osobę, tak bardzo chcemy jej zrobić dobrze i żeby było wszystko wspaniale, że zapominamy o tych naszych zasadach, zapominamy o naszych gruntach i w którymś momencie, gdy nie dzieje się za dobrze, my sobie o nich przypominamy i możliwe, że już jest za późno, no bo ostatni czas spędziliśmy na tym, że no byłeś dzień w dzień, a teraz co? No jak to od teraz? Wiecie, o co mi chodzi? Każdemu z was życzę naprawdę dobrej, zdrowej i fajnej relacji, w której komunikacja będzie czysta i jasna. Życzę wam również, żebyście pamiętali o sobie, pamiętali o swoich potrzebach, pamiętali o swoich bliskich, o ludziach, którzy za wami byli wcześniej niż ten partner, czy ludzie, którzy też się pojawili na waszej drodze, by im również poświęcać swój czas, swoją energię, swoją atencję. Dziękuję bardzo serdecznie za obecność. Życzę wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Buziak.